Bardzo pięknie wyglądasz w tej sukni. W kabarecie tak ładnie nie występujesz.
Bo kabaret się rządzi swoimi prawami, nie mogę wychodzić piękna, elegancka i na szpilkach, chociaż zazwyczaj taka jestem. No niestety, kobieta w kabarecie nie ma lekko i zazwyczaj musi być w kapciach, w jakichś ponurych szmatkach, wałeczkach. No i zazwyczaj to musi być tak zwany koloryt kobiety mniej, że tak powiem, elegancki.
Czy chcesz powiedzieć, że kobieta ma gorzej w kabarecie niż mężczyzna?
Tak, jeżeli będziemy bardzo poważnie na ten temat rozmawiali, stwierdzam, że kobieta w kabarecie ma przerąbane.
Dlaczego? A ja wiem, że wiesz, w polskich kabaretach kobiet tak naprawdę jest niewiele. Chociaż są kabarety złożone z samych kobiet, ale to już inna sprawa.
Ale bardzo szybko się rozpadają. No to jest właśnie specyfika tego zawodu. Bycie na estradzie, kabaret jest jednak zawodem, bycie w kabarecie jest to zawód bardzo, bardzo męski. Myślę, że to duży wpływ ma na to nasza konstrukcja psychiczna. Mężczyźni łatwiej się obnażają, pokazują się z tak zwanych różnych stron, często czarnych i brudnych. My chcemy być piękne, chcemy być tajemnicze, mądre, inteligentne, a w kabarecie raczej wszystko trzeba jakby wywalić, wręcz odwrotnie. Pokazać się, pokazać swoje kompleksy. Także jest to troszeczkę trudniejsza granica. No i trudniejsza granica przebić się do widza, ponieważ kiedy mężczyzna wchodzi na scenę, no to on od razu walczy słowem. My zanim dotrzemy do słowa, zanim zaczną nas słuchać, musimy pokonać granicę tak zwanego wyglądu. Czyli publiczność ocenia, jak wygląda, a czy się nie przestroiła, czy się nie wdzięczy, czy przychodzi cała, cała masa rzeczy, które my jako dziewczyny musimy przeskoczyć. No a poza tym, <clears throat> co tu trzeba, no trzeba mieć chociaż ciut tego poczucia humoru. I może trzeba się wychowywać tak jak ja, 15 lat wśród mężczyzn, którzy nauczyli mnie bardzo wiele, czyli na przykład tolerancji, dużego dystansu do siebie, a to bardzo, bardzo, bardzo pomaga.
No właśnie, ale ty chyba masz bardzo dużo poczucia humoru. Tutaj na Różach Gali to udowodniłaś.
A dziękuję ci bardzo, chociaż nie wiem, w którym momencie, bo tutaj bardzo jest zupełnie inna sprawa.
Oj, tam, wiesz co, miałem wrażenie, że tam robiłaś dużo takich wtrętek spoza scenariusza.
Ale oczywiście, że tak. Nie, no to oczywiście byliśmy zobowiązani trzymać się tego scenariusza, no bo takie są zasady każdej gali. Ale no ja jestem troszeczkę jak czarny koń, ciężko mnie <laughs> utrzymać na wodzy, chociaż naprawdę bardzo się starałam.
Gali Gali.
Ale to jest Teatr Polski, w ogóle publiczność takiej gali, to jest bardzo specyficzna publiczność, więc tutaj trzeba bardzo, bardzo balansować i do końca tak naprawdę, no, mi jest potrzeba parę minut, żebym wyczuła publiczność. To nie jest tak jak w kabarecie, że ja wychodzę i od razu wiem, o co walczę. Tu jest troszeczkę inny rodzaj rozmowy z publicznością. I te pierwsze minuty na pewno były czytelne, że tak się szło, tak trochę jak po szkle i się badało. Ale widzę, że potem jakoś to się rozluźniło. Właśnie samolot wylądował.
Ale dałaś radę.
Szczęśliwie wszyscy pasażerowie żywi, mam nadzieję. <laughs>